Dobra. Myślę, że możemy zaczynać. Wyciągnijcie kartki, ten długopis. Pierwszy element. Ruch drgający to jest taki ruch, my już mówiliśmy sobie o tym w większości na lekcji, to jest taki ruch, który się dzieje w jedną i w drugą stronę cyklicznie. On się powtarza. Na przykład mamy tutaj huśtawkę, która się buja raz w lewo, raz w prawo, w lewo, w prawo, w lewo, w prawo. Ona cały czas biegnie po tym samym torze. Cały czas w taki sam sposób się porusza. To jest ruch cykliczny. W jedną i w drugą stronę. Czas mniej więcej jest taki sam, kiedy ona się porusza. To jest właśnie ruch drgający. Kolejnym elementem jest wymienienie trzech przykładów drgań, jakie możemy spotkać w życiu. No i tak na obrazku macie, no to będzie na przykład młot pneumatyczny. Tutaj u góry macie koliberki, które latają. Nie wiem, czy wiecie, ale jak koliberki próbują napić się jakiegoś nektaru z kwiata, to one właśnie tak machają skrzydełkami, żeby się nie poruszać, pozostać w jednym miejscu. To też jest ruch drgający. W zasadzie wszystkie owady, które latają, owady, ptaki, będą się poruszały w taki sposób, że machają skrzydłami góra-dół, góra-dół, dzięki czemu potrafią się unosić. Justyna pyta, czy będzie live z chemii. Jeśli będzie potrzebny, to będzie, to myślę, że możemy go zorganizować. Natomiast na ten moment wydaje mi się, że zadanie macie proste, bo to jest tylko teoretyczne, gdzie macie coś przeczytać sobie. Gdy przejdziemy do zadań praktycznych, to też możemy zrobić sobie takiego live'a. Wracając tutaj do przykładów drgań, na pewno wszelkiego rodzaju głośniki, one mają takie membrany w sobie. Tu widać na środku, ta membrana się porusza w jedną, w drugą stronę, do środka i na zewnątrz, dzięki czemu porusza cząsteczki powietrza, za pomocą których słyszymy różne dźwięki. Fotel bujany też będzie drganiem. Tutaj na obrazku macie jeszcze gitarę, człowieczka z gitarą, ponieważ jak poruszamy struną gitary, to ona później tak wibruje. I ta wibracja to jest właśnie też drganie, ta wibracja tu się rozchodzi w tej całej skrzynce z tej gitary, dzięki czemu też wydzielają się dźwięki. Drgania mamy też wtedy, gdy jest na przykład nam zimno na podwórku i tak się trzęsiemy strasznie. To też będzie ruch drgający. Nie wiem, mruganie powiek, gdy zamykamy, otwieramy oczy, to też wszystko będą drgania. Czy udostępnię tego live'a, Ania pyta. Myślę, że tak, chciałabym to zrobić, natomiast zobaczymy, jak nam pójdzie i czy mi się to uda. Postaram się, żeby live był dla Was później również dostępny. Mam nadzieję, że zapisujecie sobie od razu to, co mówię w tych okienkach, bo po to Wam udostępniłam tą kartę.
Kolejnym przykładem drgania w przyrodzie to jest na przykład ruch fal na morzu. Fale przypływają, odpływają. Wszelkiego typu przypływy, odpływy to również będzie ruch drgający, ale też trzęsienia ziemi, z którymi mamy do czynienia, czy jakieś przesuwanie się płyt tektonicznych, to też będą drgania naturalnie występujące w przyrodzie, nie jakieś sztucznie stworzone. Przechodzimy już do kolejnej rzeczy, czyli tutaj po prawej stronie mamy trzy chmurki i to są wielkości, które opisują nam ten ruch drgający. Bo drgania to są te czynności, które mówiłam, to jest te przypływy, odpływy, to był ten głośnik, to był fotel czy huśtawka. Natomiast my możemy to opisać za pomocą trzech różnych składników. Pierwszy to będzie amplituda. Amplituda to już też sobie mówiliśmy na lekcji w większości. To jest moment największego wychylenia. Mamy tutaj huśtawkę. Tylko że amplituda, bo Wam się to często myli. Amplituda to nie jest wtedy, gdy ta dziewczynka huśta się najwyżej w lewo i najwyżej w prawo. Amplituda to jest wychylenie pomiędzy punktem równowagi. Punkt równowagi jest w tym momencie, gdzie spada woda. Woda spada prosto w dół i tam jest punkt równowagi. To jest takie miejsce, w którym ta huśtawka byłaby, gdyby się nie poruszała, gdyby ta dziewczynka się na niej nie huśtała. I od tego punktu równowagi, czyli od tej spadającej wody do najwyższego punktu, do którego huśta się dziewczynka w lewo lub w prawo, to nie ma znaczenia, to jest właśnie amplituda. Amplituda jest oczywiście zapisywana dużą literką A, tak samo jak ampery, a w jednostkach podawana, jeśli jest to odległość, bo jest to odcinek, to nie jest kropka, to nie jest punkt, w którym ta dziewczynka się znajduje na górze, tylko to jest odcinek, to jest cała droga od tej wody do tego najwyższego punktu. Więc musimy to podać w jednostkach takich jak droga, czyli kilometry, metry, centymetry, milimetry, wszystkie te jednostki są ok. Przy czym jednostką z układu SI, tu mamy amplitudę pokazaną, to jest właśnie ten odcinek. Jednostką z układu SI są oczywiście metry. Jeśli napiszecie centymetry, milimetry, to nie ma znaczenia, bo w milimetrach też możemy podać, możemy tę jednostkę przekształcić. Metry to jest po prostu jednostka z układu SI. Tu mam jeszcze jeden przykład drgania. <clears throat> Punkt równowagi, położenie równowagi jest oczywiście wtedy, kiedy samochód czterema kołami dotyka ziemi. Wtedy mamy punkt równowagi. A najwyższy punkt, no to jest tam, gdzie się on wychyla albo w przód, albo w tył. Amplituda będzie od ziemi do tego najwyższego punktu.
Napiszcie mi tutaj, czy to, co mówię, jest dla Was zrozumiałe, czy mówię w odpowiednim tempie, może powinnam mówić wolniej bądź szybciej. Po to mamy tego live'a, żebyście mogli mi tutaj w komentarzach pisać. Ja sobie na te komentarze Wasze zerkam. Jeśli coś mi piszecie, czy zadajecie pytania, to postaram się na bieżąco odpisywać. Więc jeśli coś jest za szybko, za wolno, albo chcielibyście, żeby powtórzyć jeszcze raz jakiś element, to dajcie mi znać w komentarzu, no to ja jeszcze raz do tego wrócę, to nie ma problemu, ok? Póki co nic nie piszecie, więc przechodzimy dalej. Ok, tak, to domyślam się, że jest w porządku. Kolejnym elementem, który opisuje nasze drgania, jest okres. Chciałabym, żebyście wzięli to sobie na zrozumienie, a nie na nauczenie się na pamięć. Okres to jest jakiś dany odcinek czasu. Na przykład, no nie wiem, okres pół roku. No to jest te 6 miesięcy, prawda? Okres, nie wiem, na przykład miesiąca, 30 dni, tak? Okres to jest jakiś odcinek czasu. Tak samo tutaj, to też będzie odcinek czasu, tylko co ten odcinek czasu może nam opisywać? Jeśli mamy drgania, to ten odcinek czasu będzie nam opisywał jedno konkretne drganie. Czyli wróćmy sobie do tej naszej huśtawki z wodą. Drganie jedno jest w momencie, gdy dziewczynka jest na górze, leci na drugą stronę i wraca. Już Wam pokażę, jak to wygląda. To jest jeden okres właśnie. Wtedy, gdy ona znajduje się w punkcie, leci w drugą stronę i z powrotem. To jest jedno drganie. I okres to jest czas takiego jednego drgania, kiedy ta dziewczynka się przechyli w jedną stronę zupełnie i w drugą stronę zupełnie. Okres, tak samo jak czas, podajemy oczywiście w minutach, w sekundach, w godzinach. Jednostką z układu SI jest sekunda, dlatego zapisujemy w sekundach. Jeśli zapiszecie to sobie w minutach bądź godzinach, też będzie ok. S, czyli sekunda, to jest po prostu jednostka z układu SI. Zazwyczaj określamy wszystko w sekundach. Jak to jeszcze zapamiętać? Czas zapisujemy małą literką T od time. Okres, żeby nam się nie myliło, te T i T, zapisujemy dużą literką T, też jak time. Przechodzimy do kolejnego elementu, czyli do częstotliwości. I teraz tak, te dwie chmurki, które są całkowicie po prawej stronie, obie opisują nam czas. Okres ten u góry to jest czas jednego drgania. Natomiast częstotliwość to będzie czas wielu drgań. Macie tutaj taki zegarek z taką żółtą pętelką i zauważcie, że ta pętelka opisuje nam na przykład, gdybyśmy sobie wybrali godzinę, całą godzinę i sprawdzali sobie, ile razy ta huśtawka się pohuśta w czasie jednej godziny. Tam, gdzie mamy okres, te żółte strzałeczki są przy wahadle, bo to jest czas jednego wahnięcia w jedną i w drugą stronę.
No oczywiście w ciągu godziny nie będziemy liczyć, bo byśmy tutaj zakwitli i wszyscy by zasnęli, jakbyśmy w ciągu godziny liczyli. Natomiast możemy odmierzyć sobie 30 sekund i w trakcie tych 30 sekund odmierzyć sobie, ile te dziewczynki się pohuśtają. Ja odmierzam 30 sekund, wy też policzcie razem ze mną. Start. Koniec czasu. Ja naliczyłam jakieś 8 takich drgań, kiedy dziewczynka znajduje się u góry i wraca z powrotem do tego samego położenia. Więc częstotliwość będzie 8 w trakcie 30 sekund. 8 podzielić na 30 sekund. Możemy sobie oczywiście wybrać dowolną jednostkę czasu. To może być 15 sekund, to może być 1 sekunda, to może być, tak jak mówiłam, godzina. Co sobie wybierzecie? Nie ma żadnego znaczenia. To musi być po prostu ilość drgań w trakcie jakiegoś określonego czasu. Częstotliwość zapisujemy małą literką F i podajemy ją w hercach. To jest jednostka dla Was nowa, herców do tej pory nie było. Natomiast hercy będą i w przypadku drgań, i w przypadku fali, i w przypadku dźwięków, o których będziemy sobie mówić na kolejnych lekcjach. Bardzo ważne, żeby to była mała literka F, a nie duża, bo duża literka F, pewnie już pamiętacie i wiecie, że duża literka F to jest siła. Żeby nam się nie myliły te wszystkie symbole, każdą wartość opisujemy innym. Duże F to jest siła, małe f to jest częstotliwość. Mam nadzieję, że do tej pory wszystko jasne. Nie widzę żadnych pytań, żebyście mi jakiekolwiek zadawali. Wszyscy piszą, że ok, ok, albo że wszystko jasne. Więc myślę, że możemy przejść dalej. Mamy dwa rodzaje wahadła. Też Wam o tym wspominałam, pokazywałam na lekcji. Jest wahadło matematyczne, czyli to jest takie wahadło na sznurku albo na jakimś druciku, które się będzie huśtać w lewo, w prawo, ewentualnie przód, tył, to zależy, jak staniemy. Albo może być wahadło sprężynowe, czyli po prostu na sprężynce. Przypominam, że wahadło sprężynowe może się poruszać góra-dół, tak jak robiliśmy na lekcji, ale mogłoby się też poruszać lewo-prawo. To nie ma znaczenia.
Wahadło matematyczne, no to jest tak jak mówiłam, jakaś kulka, może to być ciężarek, może to być cokolwiek, na przykład huśtawka, albo tak jak samochód, jak pokazywałam na tym poprzednim filmiku. Coś, co jest zawieszone na lince, na sznurku, na jakimś druciku i się porusza cały czas w lewo, w prawo, w lewo, w prawo. Jak wyznaczyć na takim wahadle amplitudę i okres tego wahadła? Znajdujemy sobie punkty najdalszego wychylenia z jednej i z drugiej strony. Te kreseczki, które tutaj są zaznaczone, to jest maksymalne wychylenie w lewo i w prawo. Tam, gdzie ta kulka najdalej będzie nam docierać. Oprócz tego potrzebujemy punkt równowagi, położenie równowagi, tak jak w przypadku huśtawki. Ona będzie oczywiście na środku, tam gdzie jest ten sznurek przyczepiony, ponieważ gdybyśmy nie bujali tą kulką, no to ona by wisiała prostopadle w dół. I teraz amplituda to nie jest wychylenie od lewej strony do prawej strony, tylko to jest wychylenie od maksymalnego wychylenia w lewo do położenia równowagi. To jest właśnie tutaj na środku, nie to całe od jednej strony do drugiej, tylko ta połówka. To jest nasza amplituda. Oczywiście amplitudę możemy też zaznaczyć z drugiej strony i to nie ma żadnego znaczenia, bo to dokładnie będzie wynosić tyle samo. Czy zaznaczę to z lewej, czy z prawej, to będzie taka sama wartość. Gdybym zaznaczyła to całkowicie od lewej strony do prawej strony, wtedy mielibyśmy podwójną amplitudę, czyli wychylenie w jedną i w drugą stronę. Mam nadzieję, że to jest zrozumiałe, bo z tym macie często problemy, z tym wyznaczaniem amplitudy, więc mam nadzieję, że teraz już będzie wszystko jasne. Kolejna rzecz, bo mówiłam, że tam to było wahadło matematyczne. To, co przedstawiam tutaj na tym gifie, to nie jest wahadło matematyczne. Znaczy też jest wahadło matematyczne, ale bardziej skomplikowane, ponieważ to są kulki Newtona. Tutaj następuje przekazywanie energii. To jest znowu to, co robiliśmy w klasie siódmej, to jest przekazywanie energii. Widzicie, że bujają się tylko ta pierwsza i ostatnia kulka. Klasy, w których mieliśmy okazję robić ten eksperyment, to sobie same też testowały, sprawdzały, że faktycznie te kulki w środku się nie poruszają. Natomiast zagadnienie nie do końca dotyczy drgań, ale też przekazywania energii pomiędzy ciałami, więc to też jest inne troszkę zagadnienie. To jest wahadło Newtona albo kołyska Newtona. To jest jakiś przykład wahadła matematycznego, ale nie jedyny. Z wahadła, z tej kołyski Newtona można zrobić normalne wahadło matematyczne i tutaj pokażę Wam na drugim gifie, jak takie wahadło jest zrobione. Gdy poruszamy tymi kuleczkami nie w przód, w tył, tylko na boki, no to one będą drgały. Natomiast za chwilę odtworzy się drugi raz i chciałabym, żebyście zwrócili uwagę szczególnie na tą pierwszą kuleczkę i na tą, która jest na samym końcu. Jak one się różnią.
Myślę, że teraz widać dość dobrze, jak się pierwsza kulka jak się rusza z tyłu, bo to jest nam potrzebne do tego kolejnego zadania. Im dłuższe wahadło, tym amplituda będzie większa, ponieważ im dłuższy będzie ten sznurek, tym bardziej mogę go naciągnąć i tym dalej on się oddali, więc amplituda będzie większa. A skoro amplituda jest większa, to częstotliwość musi być mniejsza. Dlaczego? Ponieważ ma do pokonania dłuższy odcinek. Jeśli wychylę ją na odległość 1 cm, to będzie pokonywał tam 2 cm, bo musi w lewo i w prawo pokonywać, będzie pokonywał 2 cm. 2 cm można dość szybko przebiec, tak jakby Wam kazałabym przebiec, no nie wiem, na przykład 2 metry. No to zrobicie to raz 2. Natomiast jak zrobię większą amplitudę, czyli nie będzie 2 cm, tylko na przykład 5 cm, no to jest dużo większa odległość, dlatego trzeba więcej czasu na pokonanie tej odległości. Czyli jeszcze raz, im dłuższe wahadło, tym większa amplituda i mniejsza częstotliwość. Mam nadzieję, że to jest zrozumiałe. Jeśli nie, napiszcie to w komentarzach, to ja do tego za chwileczkę wrócę. Tymczasem przechodzimy do wahadła sprężynowego. Jeszcze raz przypominam, że wahadło sprężynowe nie musi być w górę i w dół. Wahadło sprężynowe może też iść na boki. To nie ma żadnego znaczenia. Wtedy będzie się kurczyć i oddalać od siebie. Mamy tutaj przykład właśnie wahadła sprężynowego. Ono jest powieszone góra-dół, natomiast mogłabym to zrobić odwrotnie. Tylko tak jest łatwiej mi to wszystko opisać dla Was. Tu dokładnie tak samo będziemy wyznaczać amplitudę. Najpierw musimy się zastanowić, gdzie jest punkt największego wychylenia w obie strony. Przypatrzcie się, jak drga, że tam, gdzie właśnie jest środek tej ostatniej sprężynki, u góry i u dołu, to będzie nasze maksymalne wychylenie. Maksymalne jest i w górę, i w dół. Następnie szukamy tutaj położenia równowagi. Położenie równowagi będzie na środku. Gdyby ta sprężynka, robiliśmy to już na lekcji, jak bujaliśmy tą sprężynkę, to ona bujała się coraz mniej. Jeśli przestanie się wreszcie bujać, to to jest położenie równowagi. I to jest właśnie na środku, pomiędzy maksymalnym wychyleniem w górę i maksymalnym wychyleniem w dół. Amplituda to znowu jest odległość, jakby taka połówka, czyli od tej równowagi do najwyższego wychylenia. Nie ma żadnego znaczenia, czy ja to zaznaczę w górę, czy ja to zaznaczę w dół, bo to jest dokładnie to samo.
Mam nadzieję, że to też jest w miarę zrozumiałe, bo z tym też często macie problemy. Chyba z tą amplitudą macie największe problemy, bo dużo osób mi zaznacza właśnie od jednego położenia do drugiego, a to jest już podwójna amplituda. Jedna amplituda to jest od równowagi do największego wychylenia. No i przejdźmy sobie tutaj do kolejnego zadania. Im cięższy ciężarek, no to już musicie wyobrazić sobie trochę, bo jakby nie mogę Wam pokazać ciężaru przez internet. Natomiast wyobrażacie sobie, jak na sprężynie zawiesicie, no nie wiem, no długopis powiedzmy, który jest leciutki, to ta sprężyna odchyli się tylko troszeczkę. Natomiast jak na sprężynie zawieszę sobie kilogram cukru, no to ta sprężyna bardzo, bardzo przesunie nam się w dół. Kinga pyta, czy na obrazku było to zaznaczone. Ale co, Kinga, było zaznaczone na obrazku? Mam wrażenie, że chodzi Ci o to, o amplitudę. Mieliście zaznaczyć właśnie sobie na tym obrazku amplitudę. I amplituda to jest jeszcze raz od położenia równowagi albo w górę, albo w dół. Wy wybieracie sobie jedną, to nie ma żadnego znaczenia. Jeśli jeszcze coś, Kinga, jest niejasne, to powiedz, tylko ja nie za bardzo rozumiem Twoje pytanie. O co pytasz? Bo na obrazku jest zaznaczone dokładnie, wy musicie zaznaczyć to, co jest na zielono. To jest nasza amplituda. Wracając do tego kolejnego zadania. <clears throat> Jeszcze raz, jeśli na sprężynkę powieszę coś lekkiego, no to ona się wychyli tylko troszeczkę, czyli amplituda będzie mała. Jeśli zawieszę coś ciężkiego, to ta sprężyna prawie spadnie mi na ziemię i wtedy ta amplituda będzie duża. Czyli im cięższy ciężarek, tym większa jest amplituda. Natomiast jak będzie z częstotliwością? Im cięższy ciężarek, większa amplituda, a jak będzie większa amplituda, to już wiecie, że ma większą drogę do pokonania. A jak będzie miało pokonać większą drogę, to zajmie mu to więcej czasu, czyli częstotliwość będzie mniejsza. Jeszcze raz czytam. Im cięższy ciężarek, tym większa amplituda i mniejsza częstotliwość. Sprawdzam jeszcze raz wasze komentarze, czy coś piszecie. Kinga, jeśli jeszcze czegoś nie rozumiesz, to ja po tym live'ie pokażę Ci dokładnie na Facebooku, dobra? Jak to masz zaznaczyć, albo jeszcze raz Ci to dokładnie wytłumaczę, bo naprawdę nie wiem, co masz na myśli w tym pytaniu.
Czy jak wrócimy do szkoły, to możemy się sprawdzianu spodziewać? Wiktoria, to jest trudne pytanie, ponieważ nie wiemy, kiedy wrócimy do szkoły. Jeśli wrócimy po Wielkanocy, to myślę, że tak. Ale jeśli ta kwarantanna się przedłuży, no to nie będę od Was też wyciągać takich informacji, które są bardzo, bardzo zamierzchłe, tylko zrobimy sobie jakąś kartkówkę online. To wszystko zależy od rozwoju sytuacji. Została nam tutaj w tej naszej lekcji ostatnia rzecz, czyli wykresy. Jak to zaznaczyć na wykresie? Powiększymy sobie ten wykres. To jest wykres amplitudy od czasu. Amplituda jest na tej osi pionowej, tam gdzie jest x, jest podawana oczywiście w metrach, od czasu, czyli na osi poziomej jest czas podawany w sekundach. To jest jakiś przykładowy wykres jakiegoś przypadkowego drgania. Natomiast wykres zawsze jest taką sinusoidą. Mówiłam Wam, takie góra, dół, góra, dół, taka fala powstaje nam. Co musicie zrobić w ogóle w tym zadaniu? Macie tutaj takie chorągiewki i te chorągiewki zaznaczamy sobie, zamalowujecie sobie jakimś kolorem, ja na przykład daję tutaj czerwony na amplitudę i musimy ją zaznaczyć. Przypominam, że amplituda to nie jest wychylenie od samej góry do samego dołu. Położenie równowagi jest dokładnie tam, gdzie jest ta pozioma kreska. Czyli amplituda to jest od poziomej kreski, od tego 0 do najwyższego wychylenia, czyli do tej największej takiej naszej górki. Ja mogę tą amplitudę zaznaczyć w górę, na dowolnym pagórku, wszędzie są, widzicie, takie same. Mogę ją też zaznaczyć w dół, bo ona będzie wynosić dokładnie tyle samo. To będzie taka sama amplituda. Obojętnie, którą górkę sobie wybiorę, zawsze zaznaczam do najwyższego punktu. Okres zaznaczymy sobie w moim przypadku na niebiesko. Wy możecie sobie wybrać dowolny kolor, jaki chcecie. Chodzi o to, żebyście mieli dwoma kolorami, wtedy Wam będzie łatwiej odczytać z tego wykresu, co jest co. Okres to jest czas, gdzie ta nasza huśtawka leci do samego końca i wraca do punktu pierwszego. Czyli ten nasz pagórek, jeśli zaczyna się od góry, leci na sam dół i znowu musi wrócić na samą górę. To będzie okres. Okresu nie musimy zaznaczać od samego początku. Obojętnie w którym punkcie to zrobimy, tak jak ja na przykład tutaj przesuwam, widzicie, że to jest dokładnie to samo, ta linia się nie rozciąga. Ona jest taka sama. Okres zawsze będzie wynosił tyle samo, tylko musimy to porządnie zaznaczyć. W tym przypadku, jak mam teraz, ona się zaczyna od punktu równowagi. Leci do samego dołu, do samej góry i wraca do punktu równowagi. Musi wrócić do tego miejsca, w którym była na początku. Popatrzę na Wasze komentarze, czy coś tam piszecie jeszcze, ale nie widzę, żebyście mieli jakieś problemy.
Więc ewentualnie, jeśli coś jest tutaj niejasne, jeśli coś jest dla Was trudne, to albo napiszcie tutaj jeszcze komentarze, to ja to będę indywidualnie Wam wyjaśniać, albo napiszcie do mnie na Messengera, to wtedy każdemu z Was wyjaśnię osobno, jak się pojawiają tutaj jakieś problemy, których nie rozumiecie. Ostatnia rzecz, jaką musimy zrobić w tym zadaniu, to jest policzenie częstotliwości. No i teraz tak, żeby policzyć częstotliwość, używamy wzoru F małe, to pamiętacie, to jest częstotliwość, F duże to jest siła, żeby nie pomylić. Częstotliwość to jest jakby odwrotność okresu. Bo wiecie, w okresie liczymy czas jednego drgania, a w częstotliwości liczymy czas wielu drgań. I tu, i tu jest czas, tak? Mamy 1 podzielić na t. Musimy sobie najpierw z tego wykresu ustalić, gdzie jest t. Ile wynosi okres. Przesuwamy sobie tą naszą strzałeczkę na sam początek. To jest tam, gdzie pagórek jest na samej górze, leci na sam dół i wraca do samej góry. Myślę, że widzicie tutaj, że okres wynosi 4 sekundy. Czyli jak podstawimy sobie to do wzoru, to mamy 1 podzielić na okres, czyli 1 podzielić na 4, a zamieniając na ułamek dziesiętny, to mamy 0,25, oczywiście czego? Herców, bo częstotliwość podajemy w hercach. Ile będzie trwał? Już kończymy, bo już robimy ostatnie zadanie. Więc w zasadzie to teraz jeszcze powiem takie ogólne rzeczy, jakieś ciekawostki, ale dla Was to jest obowiązkowe tyle. Warto w częstotliwości pamiętać, że są dwa wzory. Jeden to jest ten, z którego przed chwilą liczyliśmy, odwrotność okresu, czyli 1 podzielić na t, a drugi to jest ten wzór, o którym mówiłam na samym początku. N to jest liczba drgań, czyli jak liczyliśmy sobie i wyszło nam, że w tych huśtawkach jest 8 drgań przez 30 sekund, to zamiast n wpisujemy 8, a zamiast t wpisujemy 30. Tak jak mówiłam, <coughs> zadanie dobiegło końca, live też dobiega końca. Przerobiliśmy w zasadzie wszystkie elementy, które musicie umieć. Jeśli są jakieś pytania, to możecie też napisać w komentarzach. Jeśli jakieś przeoczyłam, to ja sobie jeszcze przeczytam i odpowiem Wam na nie dodatkowo. A teraz mam jeszcze ciekawostkę. Jeśli ktoś chce, to może zobaczyć. To już nie będzie Wam obowiązywać, bo to jest jakby treść dodatkowa. Pokazywałam Wam na lekcji i tłumaczyłam, co to jest rezonans. Rezonans jest wtedy, gdy nakładamy na siebie drgania, gdy wprowadzamy gdy wprowadzamy jakiś obiekt w ruch poprzez nakładanie dodatkowych drgań. Tutaj panowie, to jest film z YouTube'a pobrany. Jak sobie wpiszecie rezonans mosty, to powinno Wam wyskoczyć. Gdy oni kucają w odpowiednim momencie, to ten most będzie bujał się coraz bardziej i bardziej. Oni bujają tutaj różne mosty, film trwa Kilka czy kilkanaście, nawet kilka minut. No i tak się bawią. Jeśli natomiast nie będą w odpowiednim miejscu, w momencie kucać i wstawać, to most się nie zatrzęsie. I teraz, do czego jest mi to potrzebne w życiu? To jest wasze ulubione pytanie. No to już wam mówię. Tutaj mamy prawidłową wersję rezonansu. Jeśli pan młody będzie bujał panią młodą tak jak cały czas, gdy ona jest w najwyższym punkcie, on doda jej energii, żeby mogła się pohuśtać jeszcze wyżej, to pani młoda będzie się oczywiście huśtać wyżej i wyżej i wyżej. I można tak bardzo wysoko ją rozhuśtać. Natomiast jeśli ktoś tego nie ogarnie i będzie huśtał się w ten sposób, no to oczywiście nic z tego nie